Z Raciborskim Centrum Recyklingu R3, ze spółką, która od niedawna zaczęła bardzo intensywną kampanię, taką edukacyjno-społeczną, tak to nazwijmy, która ma rozszerzyć horyzonty i przerwać dezinformację. Tak jak mówiliśmy na pierwszym spotkaniu 15 marca, najgorsze, co się może wydarzyć w takiej społeczności lokalnej, to jest szerzenie hejtu, szerzenie nieuprawnionych komunikatów i wzajemne oskarżanie się o rzeczy, które są klarowne i co do których mogą być cyfry, badania, biologia, chemia, fizyka i kilka dyscyplin, które bardziej do nas przemawiają, bo bardziej przemawia do nas szkiełko i oko niż marzenia romantyczne poetów z tamtych lat, więc będziemy robili wszystko, żeby dostarczać takie informacje, aby Wam, dziennikarzom, było jak najprościej przetłumaczyć komunikaty trudne technicznie, bo kiedy mówimy o branży odpadowej i recyklingu, no to trzeba jasno powiedzieć, że nie każdy jest takim pasjonatem jak siedzący obok nas pan prezes Jan Makowski i nie każdy ma taką wiedzę. Wiadoma to sprawa, że wymaga to albo pasji, albo odpowiedniego wykształcenia, albo jednego i drugiego, to wtedy można się w tym biegle połatać i poruszać. Natomiast dla mieszkańca najważniejsze jest to, że wyrzucam mój odpad, a potem mam wrażenie, że ktoś mi wmawia, że to przez kogoś czuć, że ten odpad się rozkłada w taki, a nie inny sposób. I to jest błąd. Stąd dzisiaj chcemy na konferencji z udziałem pana prezesa Jana Makowskiego i pana dyrektora do spraw technicznych Marka Orca porozmawiać trochę a propos ekonomiki całego wydarzenia, bo z jednej strony mamy taką wartość społeczną i bezpieczeństwa gwarantującego ustawami, uchwałami, mówiące to bezpieczeństwo o tym, że każdy ma prawo do czystego powietrza, do dobrego klimatu, do środowiska naturalnego, jego poszanowania. Jest szereg ustaw i uchwał mówiących o tym, jak należy dzielić frakcje śmieci, co z nimi robić i tych przepisów jest tyle, że mysz się nie prześlizgnie w takich odpowiedzialnych odpadach i składowiskach odpadów, no bo tego się nie da zrobić, bo tyle jest paragrafów i nikt nie będzie ryzykował, że którakolwiek kontrola wykaże, że zamiast piasku zwożony jest gruz, a zamiast gruzu odpady biologiczne, które mogą zagrażać mieszkańcom. No to oprócz tej warstwy społecznej i takiego zagwarantowania bezpieczeństwa, no to jest warstwa ekonomiczna, bo na końcu gdzieś ten bilans musi dla miasta się zgadzać, tak aby nie było, że gdzieś są jakieś wartości przekłamane, które dołują spółkę, a jak wiadomo, wszystkie spółki są do tego, aby służyć dla dobra obywateli, mieszkańców społeczności Raciborza w tym przypadku, no ale też nie mogą doprowadzić do sytuacji, w której prywatny biznes żeruje, pasożytuje i w wyniku decyzji, czy trafionych, czy nie, to nie nam oceniać, bo to zawsze mogą ocenić oczywiście odpowiednie służby nadzoru, których w Polsce mamy sporo, ale nie może być tak, że ktoś prywatnie komuś sponsoruje możliwości rozwoju kosztem mieszkańców Raciborza, bo tutaj płacicie państwo podatki i to dlatego ważne jest, aby jeżeli da się wyrwać 5 zł, no to te 5 zł może posłużyć na obiad dla biednego dziecka, a nie dotować fanaberie prywatnych firm, które akurat miały dobry układ, czy też chwilę słabości kogoś i wynegocjowały umowę do 2035 roku, która jest co najmniej wątpliwa. Ale to już nie mnie oceniać. Panie prezesie, matematyka nie kłamie, jest pan w tym bieglejszy niż ja, humanista, więc oddaję głos.
Dziękuję.
Ta matematyka odpadowa, no dzisiaj rozpoczniemy jakby od tego, co jest sensem funkcjonowania składowiska, czyli odbiór od mieszkańców. I tutaj w pierwszej części postaram się na podstawie tabeli z danymi z księgowości, z danymi z BDO porozmawiać na temat tego, jak sytuacja wyglądała, zanim tutaj trafiłem, i sytuacja spółki obecnie. W drugiej części porozmawiamy, czym tak naprawdę jest składowisko, jakimi prawami się rządzi i w jaki sposób musi być zarządzane ze względu na ustawodawstwo i ochrony środowiska, i prawne. No i trzeciej wreszcie o hermetyzacji Empolu, czyli o tym, co jest problemem odorowym na Brzeziu od kilku lat, a co najmniej mamy na to jasne dowody i opowiadałem o tym w poprzedniej konferencji, od 2016 roku, kiedy to pan Lęk o tym problemie po raz pierwszy mówił i obiecywał, że jest to pod kontrolą. Jak widać, mamy 2024, nadal z tym problemem się Racibórz nie uporał. No ale tutaj taka dygresja i tu apel do pana Czernera na początek, że 2 plus 2 nie daje 3, 2 plus 2 nie daje 5, 2 plus 2 daje 4. I dokładnie tych reguł należy się trzymać i o tym opowiem na podstawie tabel, a nie mrzonek. Przede wszystkim optymalizujemy, to jest słowo klucz, a nie maksymalizujemy. I tu też przypomnienie dla Państwa, że te 58 500 ton rocznie to jest możliwość, którą ma składowisko do składowania odpadów zgodnie z pozwoleniem zintegrowanym z Urzędem Marszałkowskim. Natomiast my przyjmujemy tuż poniżej połowy tego, co możemy. Właśnie, żeby nie maksymalizować, tylko optymalizować. No i tak do liczb. Zobaczmy, jak spółka wygląda w 2023 roku. Ja sobie pozwolę wstać i pokazać na tablicy. To jest zysk netto spółki od 2017 roku, gdzie widzimy rentowność funkcjonowania przedsiębiorstwa na poziomie 12%, ale dochodzimy do roku 20, gdzie uszczelnił się system BDO i tutaj się okazuje, że formalizacja pewnych zabiegów spowodowała, że no, trzeba było tą dokumentację wykazywać. No i zobaczyliśmy, co tak naprawdę daje nam umowa PPP. Umowa PPP, czyli te dwa dokumenty, które po pierwsze uszczelniły system, po drugie pokazały, na co władze ówczesne się pozwoliły Empolowi, pokazał nam rentowność na poziomie 2%, 5% w 2021. No i tutaj to za prezesa Konopki. I proszę zobaczyć te na czerwono wskaźniki, to jest utracony przychód, czyli coś, co jest składową tak naprawdę różnicy cenowej, czyli uprzywilejowania Empolu ze względu na to, że może przyjmować, może oddawać stabilizat taniej. No i z ilościowej, bo ilości, które przewozi Empol, wcale nie są dużo mniejsze niż wcześniej, a zarobek już na pewno jest na podobnym poziomie. I proszę zobaczyć, to są utracone przychody spółki. To było pierwsze moje wrażenie, kiedy spółkę zobaczyłem. Tutaj mamy RCR za moich czasów. No to jest przy tej samej ilości odpadów, którą zresztą Państwo tutaj mają u góry, to jest ilość odpadów przyjętych i tutaj mamy, że to jest około 37 tysięcy, 38 było za moich poprzedników. Proszę zobaczyć, to jest ta tabela, ilość odpadów odebranych w tonach. Ona znacząco się nie zmieniła. Ona jest nadal na tym samym poziomie, co muszę jasno powiedzieć. I też muszę jasno podkreślić, że to jest stabilizat, to nie są śmieci, żebyście Państwo to pamiętali. Śmieci przywozi Empol, je przetwarza. Oddaje do RCR stabilizat. I mówimy o tym stabilizacie, czyli bezpiecznym odpadzie, bezpiecznym chemicznie i biologicznie ustabilizowanym, dlatego stabilizat. No i proszę zobaczyć, tutaj mamy 37 tysięcy oddanych ton i zysk 1,5 miliona złotych. 1 570 000, to zostało przekazane w 2023 roku dla mieszkańców. Dla mieszkańców Raciborza, bo po to jestem i tu nie ma to nic wspólnego z patriotyzmem lokalnym, to jest po prostu funkcjonująca spółka w ramach prawa handlowego, która się rządzi prawem handlowym. Jeżeli ktoś chce robić zero, to proszę to robić w fundacji. Natomiast spółka potrzebuje rozwoju, spółka musi spełnić, to za chwilę do tego przejdziemy, prawodawstwo ochrony środowiska, prawodawstwo, które nakłada na nią bezpieczne eksploatowanie tego składowiska w poszanowaniu przyrody i ludzi. I to robimy. I mówienie o tym, że mamy mieć zero, proszę Państwa, powiem kolokwialnie, z gołodupcem nikt nie będzie współpracował. My potrzebujemy mieć wiarygodny wynik po to, żeby nawiązać współpracę, choćby z uczelniami, którą robimy w ramach OBIR-u, choćby z naszymi partnerami biznesowymi, z którymi wspólnie działamy w tej branży. Kupujemy sprzęt, całkowicie odnowiliśmy go w RCR. Inwestujemy w ludzi, mają bardzo dobre wynagrodzenia. Mogę powiedzieć to, nie podając szczegółów. Proszę, tych wskaźników oczywiście tutaj nie pokazuję, ale myślę, że załoga też jest zadowolona z tej zmiany. Proszę zauważyć, że nie przy zwiększonej ilości odpadów, stabilizatu, czyli tego samego przebadanego, tutaj zresztą jest pan dyrektor Ort techniczno-eksploatacyjny dyrektor, który dba 30-letnim doświadczeniem w branży, że te odpady są przebadane, że to jest właściwie eksploatowane zgodnie z prawodawstwem. No i proszę zobaczyć, pojawia się 1 570 000. Jak to się ma do tego, że my przyjmujemy o zaniżonych cenach odpady? Skąd się biorą te pieniądze, proszę Państwa? Proszę sobie zadać to pytanie. Ja zresztą postaram się podpowiedzieć, skąd się biorą. I teraz mamy 2023, mamy 1 813 000. Dywidenda przekazana, rentowność spółki na poziomie 18-20%. Normalnie funkcjonująca, dobrze prosperująca spółka. I teraz przejdźmy do drugiej części, czyli porozmawiajmy sobie o tym, jak kształtował się Empol, czyli nasz sąsiad, potrzebny, bo przecież mieszkańcy muszą gdzieś odpady składować, ktoś je przetwarza i musi to robić w sposób również dobry, zgodnie z prawodawstwem. Proszę zobaczyć, z Raciborzanie w kolumnie, w linii tyle stabilizatu pochodzi z Raciborza, dostarczają na składowisko. Ta wartość, proszę pamiętać, ona jest niewystarczająca do tego, żeby funkcjonowało przedsiębiorstwo jakiekolwiek, chyba żebyśmy robili to zupełnie bezprawnie. Dlatego są potrzebne pieniądze. Nie ma możliwości z 7 tysięcy stabilizatu, który przekazują Raciborzanie, do prosperowania, chyba że się cały biznes odda. Jeżeli Empol, tutaj mówię wprost, jeżeli Empol zadeklaruje, że będzie tylko od Raciborza składował odpady, to ja dzisiaj rezygnuję ze składowiska, jestem dwoma rękami za tym, żeby Empol przejął RCR, co zresztą chcę zrobić razem z panami radnymi. Myślę tutaj o panie Czernerze, który ma dziwne splątanie odnośnie indoktrynacji wiedzy, którą dostaje na Empolu i prawdopodobnie z ulicy Wileńskiej. Dlatego, panie Czernerze, proszę pamiętać o tym, że jeżeli pan zadeklaruje, pan namówi Empol do tego, żeby składowali tylko 7 tysięcy ton stabilizatu z Raciborza, mnie tu po prostu nie ma. Ja się podpiszę, będę za tym lobbował tak jak pan. Póki co mamy tak, że Empol do Raciborza sprowadza, to jest suma, proszę zobaczyć, w 2017 roku aż do 2021 za kadencji mojego poprzednika. To są ilości stabilizatu oddane ponad to, co mamy od Raciborza. 18 tysięcy, 19 tysięcy, 20 tysięcy, 18 tysięcy, 12 tysięcy. Pamiętają Państwo, BDO wchodzi, uszczelnienie systemu. No i teraz ja sprowadziłem, proszę Państwa, w 2022 roku to jest 18 tysięcy i w tym roku około 20 tysięcy. Resztę sprowadza Empol spoza Raciborza. Proszę zobaczyć wynagrodzenie, ile można wprost, przeliczając sobie, za ile po zaniżonej stawce Empolu można zarobić na składaniu stabilizatorów na waszym raciborskim wysypisku, składowisku odpadów. Dlaczego nie spółka? Dlaczego nie spółka miejska? Dlaczego nie Raciborzanie? Proszę mi odpowiedzieć na to, dlaczego nie Raciborzanie? Wyprodukowaliście świetne miejsce, zrobiliście, utworzyliście za pieniądze spółki, bo umówmy się, że R3 to nie jest spółka tak do końca komunalna, chociaż oczywiście właścicielem jest miasto, ale ona nie ma całego łańcucha wartości branży, czyli nie ma wożenia odpadów, czyli transport, który ma inna spółka, przetwarzanie odpadów, gdzie są największe frukty, najwięcej się zarabia na przetwarzaniu odpadów, no i my mamy składowanie odpadów, czyli ostatnie ogniwo łańcucha wartości tej branży. Dlaczego nie mamy wykorzystać potencjału? Przecież nie dla nikogo innego, tylko dla mieszkańców Raciborza i w ich trosce działam i pracuję. I teraz Państwu powiem, dlaczego są potrzebne pieniądze na funkcjonowanie normalnych spółek w ramach prawa handlowego. Ano chociażby dlatego, że ponosimy tego rodzaju koszty. Proszę zobaczyć. To są koszty modernizacji bieżących remontów kwater składowiska dróg dojazdowych. Panie Markowiak, to do Pana. Za Pana czasów ja wiem, że można było wziąć śmieci z kubła i wyrzucić na składowisku, pojeździć traktorem i się kończyła cała filozofia. Dzisiaj tego problemu tak rozwiązać nie można. To trzeba robić z pewnym dużym portfelem, na który no, trzeba zarobić, tak? To bo mieszkańcy, jeżeli nie będziemy zarabiać my, to będziemy musieli pokrywać koszty z budżetu miasta. Koszty przeglądów technicznych UDT oraz rejestracyjnych dla specjalistycznego sprzętu pracującego na składowisku, koszty stałego monitorowania emisji dla środowiska, koszty okresowego badania podłoża środowiska, geodezja, stopień kompakcji, koszty stałego nadzoru wizyjnego, system kilkudziesięciu kamer przemysłowych z obrazem 24 godziny na dobę, w tym do WIOŚ-u, koszty okresowego pobierania i badania próbek odpadów, koszty utrzymania infrastruktury technicznej zapewniającej bezpieczeństwo składowania odpadów, instalacja odbioru, przesyłu oraz spalania gazu składowiskowego, bo tu też trzeba powiedzieć, że na składowisku my dzisiaj produkujemy prąd. Mamy taki obowiązek odprowadzenia gazu ze składowiska, robimy to jeszcze zarabiając. Rowy i kanały melioracyjne, które należy utrzymywać, system odprowadzenia wód i odcieków, ogrodzenie, zagospodarowanie terenu, koszty bieżącego dostosowania technologii do wymagań najlepszych technologii, bo BAT to jest od angielskiego skrótu najlepszych technologii dostępnych, oraz wskaźników recyklingu odpadów, koszty szkoleń specjalistycznych dla pracowników, Na to wszystko należy zarobić w sposób mądry, zrównoważony. Ja znam reguły i z nimi postępuję, więc proszę mi nie imputować, tak jak dzisiaj to było w gazecie, że pokazuje się pan Tusk ze starego zdjęcia sprzed pół roku czy roku i co, on nie ma straszyć, że ja mam przestać mówić o tym, że tu się dochowuje, że tu się dokonują rzeczy przeniesienia własności ze spółki miejskiej do MPOL-u czy gdziekolwiek indziej. I myślę, że jeśli chodzi o tą technologię i o chwilę matematyki, to jeszcze sobie dwa zdania powiemy odnośnie hermetyzacji. Na tym będę powolutku kończył. Hermetyzacja, problem nowy, bardzo pilny. MPOL dzisiaj mówi o uszczelnieniu instalacji. Ja Państwu to postaram się wyjaśnić, na czym polega problem i pewnego rodzaju, może nie szachmat, ale na pewno jakiś szach. Otóż proszę sobie wyobrazić, że warunki środowiskowe wydane dla MPOL-u mówią o podwojeniu jego mocy na odpady komunalne, ale też na odpady bio. To są te szczególne, które generują uciążliwości odorowe w Brzeziu. Zgodnie z dokumentami, które możemy odnaleźć oficjalnymi na internecie, w instytucjach WPGO, Planu Długoterminowego Wojewódzkiego, odczytujemy, że oprócz dzisiaj z 47 do 96 tysięcy ton odpadów ma być zwiększenie mocy z 24 na 65 tysięcy bio, co oznacza dobudowanie jeszcze 6 dodatkowych reaktorów. Do tego mamy 25 tysięcy gruzu. Do tego mamy 3000 kompostowni. Ja o tym wszystkim mówiłem Państwu od radnego Fity na spotkaniu. Miałem wrażenie, że było zrozumienie przez chwilę. I teraz proszę sobie wyobrazić, że to jest hektar 700. Dzisiaj jest powierzchnia w większości zabudowana. Myślę, że plan polega na tym, że mieszkańcy najpierw dostaną informację, że będzie hermetyzacja polegała na zabudowaniu osłony, dobudowaniu 11 reaktorów i na górę z tych nowych 6 powstanie filtr. Filtr, który będzie o jakiejś tam wydajności. Jednym słowem, ja uważam, że hermetyzacja się w tym przy powiększeniu mocy nie uda. Problem polega na tym, Że w ostatniej fazie po zainwestowaniu występuje się do Urzędu Marszałkowskiego o pozwolenie na podwojenie mocy i w zasadzie z pominięciem już wszystkich innych instytucji, no bo przecież jak było już warunki środowiskowe i wydana zgoda przez prezydenta na rozbudowę, no to wtedy powiększa się moc dwukrotnie. Mamy dwukrotnie większy smród i w zasadzie to jest cały interes, którego naprawdę nie trudno pojąć. Jeżeli Empol znowu, proszę Państwa, chce shermetyzować, uszczelnić tą instalację, to proszę wypracować taki dokument, w którym on dobuduje biofiltry odpowiedniej mocy i zagwarantuje, że nie zwiększy mocy przerobowej. Tylko ja jako ekonomista, inżynier zapytuję, to gdzie byłby sens ekonomiczny dla Empolu, żeby uszczelnił instalację, wstawił dodatkowy filtr, zbudował biofiltr i nie zarabiał więcej pieniędzy, tylko po prostu te 2-3 miliony, czy ile to tam będzie kosztowało, zrobił taki prezent mieszkańcom. Jeżeli tak jest, to ja myślę, że to nie jest problem w tej sali podpisać to. Myślę, że pan Czerner na pewno będzie bardzo uśmiechnięty z takiej umowy, że uszczelnimy, załatwimy problem Brzezia, nie podwyższając mocy. Bo ja uważam, że problem jest tego rodzaju, że Empol chce zwiększyć dwukrotnie moc smrodów, na to są dzisiaj pieniądze i dotacje do bio, dlatego to robi. Myślę, że o komunalkę te 47 na 90, 47 tysięcy na 96 tysięcy raczej będzie trudno, bo bilans śmieciowy w regionie i w Polsce wskazuje na to jeszcze przy budowie spalarni, że raczej pozwolenia o zwiększeniu mocy na RIPOK, zresztą nie w tym miejscu, bo przecież tam nie ma technologii, na miłość boską, nie można być aż tak zatwardziałym w tej ignorancji technologicznej, nie da się zrobić. W związku z tym są pieniądze na bio. Ja nie potępiam Empolu, że próbuje. Natomiast jeżeli chcecie załatwić Państwo problem z Empolem, to proszę usiąść do stołu tak naprawdę i spisać umowę, która będzie mówiła jasno: shermetyzujemy bez zwiększenia w drugim etapie czy trzecim etapie mocy na 96 tysięcy smrodów, bo będzie dwa razy większy smród, bo zgodzicie się na wszystkie kroki do momentu, kiedy potem już bez waszej ingerencji Empol występuje do Urzędu Marszałkowskiego o zwiększenie mocy. Dobrze mówię, panie dyrektorze, tak jest? Myślę, że to tyle, co chciałem od siebie powiedzieć. Czy państwo mają jeszcze jakieś pytania?
Znaczy ja bym miał jedno pytanie, bo <clears throat> i na dzisiejszym spotkaniu, i na poprzednim, na którym rozmawiałem z panem prezesem, pan wielokrotnie mówił i również dzisiaj, że według pana wiedzy Empol chce przejąć składowisko R3, którym pan zarządza. Według pana wiedzy, teraz przed chwilą pan mówi, chce zwiększyć moce. Jakie pan ma informacje, skąd pan bierze te informacje, na jakiej podstawie wysnuwa pan? Może nie te oskarżenia, bo to nie są oskarżenia, ale na razie domysły. Skąd ta pewność, że faktycznie są takie plany Empolu?
Z logiki. Przede wszystkim zmniejszenie ilości odbioru odpadów przez naszą spółkę jest tak naprawdę mówieniem, że te odpady będą dostarczane przez Empol, czyli zarabia tamta spółka, nie zarabiamy my. My nie jesteśmy w stanie wytworzyć cash flow dodatniego, więc nie jesteśmy w stanie zainwestować, zapłacić dobrze ludziom. To jest kwestia potem jednego kroku i powiedzenia, że nierentowna spółka nie powinna funkcjonować w przestrzeni miasta. Ona powinna być w całości przesunięta w stronę Empolu. Zresztą takie głosy się gdzieś pojawiają. To nie jest Mrożonka, to jest Wadowice. Proszę sobie zobaczyć, jak w Wadowicach to wyglądało, jak dzisiaj wygląda składowisko w Wadowicach. Ono jest bardzo podobne do składowiska w Raciborzu. Jaki tam jest stan tego składowiska, a jak dzisiaj one wygląda u nas w Raciborzu. Proszę też zobaczyć na jeszcze jedną rzecz. Jeżeli tutaj pokazywałem, ile sprowadzał stabilizator, ile zarabiał Empol, to dlaczego tego nie może robić spółka komunalna, która zarabia dla mieszkańców? Dokładnie w tej samej ilości, nie zwiększając transportów, nie zwiększając ilości dostarczonego odpadu. Proszę Państwa, zmniejszenie ilości, bo dzisiaj gra odchodzi o to, bo na początku były smrody i nacisk na to, żeby smrodami ludzi rozwścieczyć, żeby oni powiedzieli dość, nie składujemy na składowisku niczego. Czy Empol wtedy się wyniesie? To jest pewien dualizm. Proszę zauważyć, że pan Czerner mówi tak, z jednej strony nie woźcie na nasze składowisko, bo oszczędzamy, chcemy 7 tysięcy, ale z drugiej strony hermetyzujmy, to znaczy zwiększajmy moc. To jaka jest ta prawda? Gdzie jest to sedno? I pan mówi, skąd ja biorę domniemania? No z oczywistych rzeczy, które się dzieją. Po pierwsze, zmniejszamy transporty, co powoduje, czyli nasz podstawowy core business, składowanie w sposób rzetelny odpadów. Czyli nie mamy pieniędzy, zagłodzimy się, tak? Nie będziemy w stanie funkcjonować, się rozwijać, robić kontraktów z kimkolwiek. No a w drugiej fazie to jest tylko przyjście na tą salę do Rady Miasta i powiedzenie, słuchajcie, ta spółka w zasadzie potrzebuje wagowego, którego dostarczy Empol i kierownika składowiska, którego już mamy, bo ich mamy 6 w spółce. To nie jest atak na spółkę Empol. To jest po prostu prośba o normalne funkcjonowanie dla każdych z tych podmiotów. Empol niech sobie zarabia. Oczywiście takie jest ich prawo i po to została spółka prawa handlowego powołana do zarabiania, ale dlaczego odmawia się prawa do normalnego funkcjonowania tej spółce? To jest pytanie, z którym Państwa może nie zostawiam, bo ja na nie już odpowiedziałem wielokrotnie, ale myślę, że Empol nam w Raciborzu jest potrzebny do tego, żeby przetwarzał odpady. To jest oczywiste. I ja ich za to oczywiście szanuję jako partnerów biznesowych. Natomiast to, co się dzieje rękami pana Markowiaka, Witeckiego, pana Majnusza i teraz pana Czernera, to generalnie widać, że to jest sprawa czysto polityczna. To idzie w stronę tak naprawdę zniszczenia tego, co zrobił prezydent Polowy, a przejęcia władzy i dokonania dokładnie tego samego, co widzieliśmy na wskaźnikach, rentowność spółki na poziomie 2-3%, a najlepiej, żeby ją zamknąć. Zresztą były już przecież momenty, kiedy chciano tę spółkę przejąć i to są na to due diligence był robiony, mówiłem, wycena tego składowiska, to miało przyjść w prywatne ręce. Problem smrodowy oczywiście istnieje, należy go rozwiązać, jestem dwoma rękami za. Jeżeli powiedziałem, Empol chce składować tylko 7 tysięcy odpadów, zostanie w Raciborzu, będzie spółką wiodącą, no to my, panowie, będziemy musieli sobie już pracy szukać, a ja naprawdę, że tak powiem, z poczuciem misji stąd odejdę, a tą misję dzisiaj realizuję i mam nadzieję, że ona jakby dociera też do państwa, do mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma <clears throat> więcej pytań, no to dziękujemy pięknie i oczywiście będziemy na bieżąco wysyłali wszystkie komunikaty. Jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, to <clears throat> pan prezes chętnie udziela odpowiedzi praktycznie o każdej porze dnia i nocy.